Witam serdecznie. Dziś pokażę Wam, jak zrobić półsłupki. Tutaj dla przykładu zrobiłam już wcześniej dziesięć oczek łańcuszka, na którym zrobiłam dziesięć półsłupków, a ko- następnie kolejne rzędy. W sumie dziesięć rzędów w górę. Czyli dziesięć oczek łańcuszka i dziesięć rzędów do góry. Robótka z jednej strony i z drugiej wygląda tak samo. Czyli potrzebujemy naszej włóczki i szydełka. Wielkość szydełka dobieramy do do grubości naszej włóczki. Moja tutaj, mój sznurek ma akurat trzy milimetry, a do robótki wybrałam rozmiar cztery i pół milimetra. Robimy nasze pierwsze oczko łańcuszka. Może jeszcze raz pokażę. Przewlekam, nawlekamy sobie na paluszki nić tak, żeby tutaj powstał, powstał krzyżyk. Pod pierwszą nić wprowadzamy szydełko, zaczepiamy o drugą, przeciągamy nić, tak by tutaj nasza pętelka była wielkości naszego szydełka i przechodziła nam tak dosyć gładko. Naszą nić wiodącą nabieramy na szydełko i tworzymy pierwsze oczko, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte i dziesiąte. Chcemy, by nasza robótka miała dziesięć oczek, dziesięć półsłupków. Wykonujemy więc dziesięć oczek łańcuszka. Tworząc łańcuszek, pamiętamy o tym, żeby nasze oczka nie były zbyt luźne, ani zbyt ścisłe. I teraz tak, łańcuszek z drugiej strony wygląda w ten sposób. Ma takie fale. O, takie.
Ja to nazywam falę. I teraz, jeżeli chcemy mieć dziesięć półsłupków, mamy dziesięć oczek, musimy wykonać jeszcze jedno oczko, by później nam się stworzyły tutaj takie brzegi. Więc nawlekamy jeszcze jedno oczko, jedenaste, a szydełkiem wbijamy się w oczko dziesiąte. Tutaj pod jedną nić i pod drugą, tak aby od dołu została nam jedna nić, by stworzyć właśnie taki rząd. Złapać za dwa oczka, by robótka nie miała takich dużych prześwitów. Nabieramy nić wiodącą, przewlekamy przez, ten, przez to oczko łańcuszka i przewlekamy przez dwa nasze oczka. W ten sposób powstał nam pierwszy półsłupek. Czynność powtarzamy w kolejnym oczku. Przewlekamy przez dwie nici, z dołu pozostawiając jedną. Nawlekamy nić wiodącą, nabieramy ponownie i przewlekamy przez dwa oczka, tworząc drugi półsłupek. Następnie wbijamy się w trzecie oczko, nawlekamy nić, przeciągamy, nabieramy ponownie, przeciągamy przez dwa oczka. Tworząc rząd, musimy pamiętać o tym, żeby był równy. To oczko, które mamy w tej chwili na szydełku, musi nam luźno przechodzić, ale nie może być zbyt luźne. Teraz, kiedy się przebijemy ponownie i nabierzemy nić wiodącą, to drugie oczko musi być wyższe. Musi być na tyle wysokie, by szydełko, idąc równo po rzędzie, było z nim równoległe. I teraz, <clears throat> kiedy ono jest takie większe, po dociśnięciu zamyka nam przestrzeń i prześwity. To oczko musi nam iść równo, ściśle, ale dosyć luźno po szydełku. Wbijamy się ponownie Kolejne oczko, przeciągamy nić wiodącą, luzujemy troszkę, sprawdzamy wysokość, nabieramy i przeciągamy przez dwa oczka. I tak do końca rzędu. Zawsze sprawdzamy sobie wysokość, żeby było równo. Przeciągamy przez oczka. I tym sposobem zbliżamy się do końca naszego rzędu. I na koniec liczymy, ile nam wyszło oczek. Mamy tu pierwsze oczko, widać? Pierwsze oczko, pierwszy półsłupek, drugi półsłupek, drugie oczko, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte i to będzie nasz dziesiąty półsłupek. Ostatni półsłupek, wbijamy się tak. Słabo widać, bo oczywiście tu jest pętelka, ale tak, aby powstał nam tutaj ten, ten wąż, te fale. Czyli ta nić ostatnia musi pozostać na dole. Wbijamy się pod tą nić i pod tą kolejną przy słup, przy naszym supełku. Nawlekamy nić, przeciągamy, nawlekamy, przeciągamy przez dwa, dwie pętelki. Mamy już dziesięć półsłupków. Mając dwie pętelki tutaj, zamykamy kolejnym oczkiem. Obracamy robótkę, obracamy nasz, nasz rząd i tworzymy kolejny. Teraz wbijamy się tutaj między, między nasze półsłupki.
między te poziome nici pod naszą, pod naszym oczkiem. Nabieramy nić. Pamiętamy o tym, by to oczko było mniejsze, to oczko było większe, ale na wysokości naszego drugiego rzędu. I wykonujemy pierwszy słupek w drugim rzędzie. Mamy drugi słupek. Przebijemy się pod oczka, pod dwie nasze nici. Nabieramy, przeciągamy, widzimy wysokość, nabieramy, przeciągamy przez dwa oczka. W ten sposób powstał nam trzeci półsłupek. Pierwszy, drugi, trzeci. Tym sposobem zbliżamy się do końca naszego rzędu. Sprawdzamy sobie zawsze wysokość, by nam rzędy nie uciekały w dół albo w górę. I zbliżamy się do końca. Tutaj musimy się wbić po raz ostatni. Możemy sobie to sprawdzić, policzyć, ile mamy półsłupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. Albo tutaj z tyłu sobie patrzymy na te poziome nici. To są nasze półsłupki. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. I musimy stworzyć jeszcze dziesiąty, ponieważ tu mieliśmy dziesięć. Aby chcemy, by nasza robótka była równa, musimy sobie zawsze policzyć, ile mamy w drugim rzędzie, by nam nic nie uciekło. I tutaj mamy kolejne oczko, ostatnie nasze, w które się wbijamy Nabieramy nić i przewlekamy. Mamy nasz ostatni półsłupek. Zamykamy oczko i obracamy robótkę. Tu wyszła nam już równa ścianka i powtarzamy kolejny rząd. Wbijamy się tutaj pod, nie pod to oczko zamykające, tylko pod to poprzedzające. Tu jak widzimy nasz półsłupek, lukę między pierwszym a drugim półsłupkiem, w to miejsce się wbijamy, przeciągamy nić i przeciągamy przez dwie pętelki, tworząc pierwszy półsłupek w trzecim rzędzie. Pod oczko i tworzymy drugi półsłupek. Na innych filmikach pokazuję, jak tworzyć słupki. Dochodząc do końca, zawsze sobie sprawdzamy poziom naszego rzędu. Tak, pamiętamy, żeby to oczko było mniejsze, to troszkę większe. I widzimy, że tutaj musimy zrobić ostatni półsłupek między tymi dwoma. Zamykamy, tworząc ten półsłupek. I tutaj po raz ostatni przeciągamy nić, przewlekamy, zamykamy oczko. Aby się upewnić, czy aby na pewno mamy dziesięć półsłupków, możemy zawsze to policzyć. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte. Albo z drugiej strony liczymy, to pomijamy, bo to nie jest nasz półsłupek, tylko zaczynamy od tego. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. Mając wystarczającą ilość naszych półsłupków, obracamy robótkę i tworzymy kolejne rzędy. Dziękuję serdecznie za uwagę i pozdrawiam.